Ela Maśloch-Matrejek, Global Investor Club.
Mikołaj Roszak, prowadzę Skarbiec Kamienic, który zajmuje się rewitalizacją starych budynków.
Mariusz Matrejek, prezes Global Investor Club. Na co dzień nasza trójka zajmuje się inwestowaniem na rynku nieruchomości. Dzisiaj chcielibyśmy zaprosić Was do naszego cyklu, w którym opowiadamy o podstawach inwestowania w nieruchomości. Nasz cykl skierowany jest zarówno do osób, które chcą rozpocząć swoją karierę jako inwestorzy, jak i tych, którzy wiedzę o tym, w jaki sposób rozmawiać z notariuszami, z pośrednikami, w jaki sposób kupować czy sprzedawać nieruchomości, potrzebują w życiu codziennym.
Tak jak Mariusz powiedział, nieruchomości dotyczą każdego z nas. Każdy z nas mieszka w nieruchomości, a więc jest jej właścicielem albo najemcą. Przytoczę kilka liczb. W Polsce jest 14 milionów mieszkań o łącznej powierzchni przekraczającej miliard metrów kwadratowych.
W Polsce mamy także 11 milionów hektarów powierzchni rolnych, a także 7 milionów hektarów powierzchni lasów.
Obrazując to inaczej, łączna wartość wszystkich mieszkań w Polsce to ponad 3 biliony złotych. Aby uzmysłowić Ci, ile to jest, jest to dwukrotnie więcej niż wynosi sumaryczna wartość wszystkich spółek notowanych na giełdzie papierów wartościowych. Jest to więc rynek, na którym każdy może znaleźć swoje miejsce i zarabiać pieniądze.
Każdy z nas ma inne powody, by inwestować w nieruchomości. Ja wybrałam nieruchomości, a może one wybrały mnie, ponieważ są piękne, są namacalne, a przy tym dają niezależność. I właśnie dzięki temu mogłam świadomie podjąć decyzję o porzuceniu etatu w korporacji.
Z kolei dla mnie nieruchomości to nie tylko sposób na zarabianie pieniędzy, ale też obserwowanie, w jaki sposób zmienia się otoczenie wokół mnie dzięki moim własnym działaniom.
Dla mnie nieruchomości to niesamowite wyzwanie. Różne scenariusze, które możemy realizować na rynku nieruchomości, wiele możliwości finansowania, zapisów prawnych, rozwiązywania problemów pozwalają zarabiać mi w miejscu, gdzie inni gracze nie dają sobie rady. Jednocześnie nieruchomości to coś, co zostaje, więc każdy projekt, który zrealizuję, zostaje i będzie świadectwem po mnie.
Dlatego jeśli chcecie dowiedzieć się, w jaki sposób możecie zarabiać na rynku nieruchomości, obejrzyjcie cykl 20 odcinków.
Zapraszamy, zachęcamy do oglądania.
Naprawdę warto.